Siema, siema. Dzisiaj mamy dla Was Nolana. Jest to kask szczękowy Nolan N104 EVO. Szczęka już Wam pokazuję otwarcie. Zaraz będziemy tłumaczyć wszystko. Jest to kask z tworzywa naprawdę bardzo wytrzymałego, którym jest Lexan. Lexan został już wypuszczony w latach 70., więc marka Nolan jest ogólnie naprawdę bardzo długo na rynku i cieszą się dobrym powodzeniem, dobrymi opiniami, przepraszam, wśród motocyklistów. Jest naprawdę bardzo wytrzymały, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, dlatego my dzisiaj prezentujemy Nolana szczękowego. Jest to turystyczny kask, posiada blendę. Blenda oczywiście, ja Wam już tu pokażę taki myk. Jest to, o, patrzcie, jakie on ma zapięcie. To jest i automatycznie sama się otwiera. Jeszcze raz. I automatycznie sama się otwiera. Teraz pokażemy, jak to działa tutaj. Czyli jest tylko jeden ruch ręką i gdy potrzebujecie szybko wyjechać ze słonecznego się zaciemni, przyciskacie tylko i już ona Wam ucieka z powrotem w swoje miejsce. Ma kieszeń specjalną na tą blendę. Skorupa dalej tutaj pełni funkcję bezpieczeństwa. Teraz tak, skorupa wykonana jest w dwóch rozmiarach, dla mniejszych rozmiarów i dla większych. Jeśli chodzi o wagę, no to trochę waży. Ten akurat mamy podwójną, raczej XL-kę mamy 1770 gram, ale dla rozmiaru M to jest 1650. Kask oczywiście Made in Italia. Bardzo szeroki wizjer, zamkniemy, bardzo szeroki wizjer z możliwością od razu zamontowania pinlocka. Tutaj w tym kasku już pinlock jest zamontowany. Szybka, odporna na ścieranie. Czekajcie, o. Zobaczcie, jest bardzo szeroka, czyli ten kąt widzenia dla motocyklisty, który jest bardzo ważny, naprawdę jest bardzo szeroki. Kask głęboko pociągnięty, także naprawdę tutaj nam nic nie przeszkadza. Po założeniu szczęki jest też możliwość zblokowania go. Zobaczcie. I w ten sposób, jak mamy blokadę, kask nam się nie zamyka. Oczywiście nie polecamy jazdy z otwartą szczęką, bo do tego są inne kaski. Tu nam wiatr jednak będzie przeszkadzał, jak będziemy chcieli się trochę szybciej rozpędzić. Ale każdy robi to, co lubi. Podbródek od razu w zestawie. O, widać teraz. Zapobiega nam przedostawaniu się powietrza do środka od zewnątrz, czyli oczy są całe i szczęśliwe. Jeśli chodzi o zapięcia nolanowskie, Nolan specjalnie wymyślił takie zapięcie, które podczas gdzieś tam dobicia ono się samo nie otworzy. Trzeba odciągnąć od spodu kasku i przycisnąć element z góry. Czyli jeszcze raz pokazujemy. A, blokada. Już wam to. Raz. Zapniemy, położymy sobie na takiej poduszeczce, żeby było lepiej. O, zobaczcie. Teraz się nic nie otwiera. Tutaj też się nic nie otwiera. Trzeba od spodu przycisnąć i wtedy idzie fajnie do góry. Tak? Dobra, wentylacja. Wentylacja na szczęce tutaj z przodu. Zapięcie, wejście. Jest to kask typowo turystyczny, więc jeśli macie motocykle sportowe, no ta wentylacja nie będzie tak wydajna, bo w tej pozycji jadąc, a w tej pozycji, no to już zupełnie inaczej nam w środku wieje. Wentylacja u góry. Fajnie, bo w rękawiczce czuć te elementy, nic się tu nawet wszystko idzie wyczuć po prostu, nie? No i bardzo ergonomiczny kształt z tyłu, wyjście wentylacji, jeśli chodzi o wentylację, jest kanałowo pociągnięta pod skorupą, także naprawdę czuć ją w czasie jazdy. Kask jest od razu przystosowany do Encoma, tylko wiadomo, że to nolanowski system, tak? Więc innego, jeśli chodzi o te miejsce, nie zamontujecie, ale jakieś uniwersalne już tak. Idziemy teraz na dół. Zobaczcie, bardzo ładnie to wygląda. Zapięcie oczywiście mikro, jest też atest, zobaczcie. Jeśli chodzi o wewnętrze, materiał, no oczywiście jest antybakteryjny, z systemem Klima Comfort, czyli jednak w te upalne dni on ma za zadanie bardzo szybko odciągać z naszej głowy pot, bądź z kominiarki, w zależności w czym jeździcie. Wnętrze wyciągane w całości, mikro oczywiście na czerwony guziczek przyciskamy i nam wychodzi. Elementy plastikowe, ale hartowane, naprawdę długo wytrzymują, także klienci się na nie też nie skarżą. Zapinamy, regulacja w całości, także w zależności gdzie macie swój podbródek, możecie to dopasować. Nie?
Tak się prezentuje Nolan. Jeśli chodzi o jakość, naprawdę bardzo wysoka półka. To jest kask szczękowy, typowo gdzieś tam sobie do miasta. Także polecam. Motoakcesoria dostępny we wszystkich naszych salonach. Na razie.